Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy. Jesteście tam? Są, ciociu Cieszko, są, są. A wiesz, ciociu Cieszko, co?
Co, Fućku?
Ostatnio to mi było tak smutno, wiesz?
Mhm.
Bo tak sobie myślałem, że jest tyle nieszczęścia na świecie, wiesz?
Mhm.
Bo my oglądaliśmy ten film o tym panu, co robił zdjęcia, pamiętasz?
Pamiętam.
I on jeździł po świecie i robił zdjęcia, na przykład takie głodne, chudziutkie dzieci w Afryce były, nie?
Mhm.
Albo takie dzieci i całe rodziny, co musiały uciekać, bo gdzieś jest wojna, nie?
Tak, Fućku.
No to ja sobie pomyślałem, że to po prostu jest okropne, że ja jestem takim małym fućkiem, że ja po prostu nic nie mogę zrobić, że, że tyle jest dzieci, które na przykład y, chciałbym im opowiedzieć historię, a, a nie mogę. I tak sobie pomyślałem, że, że to jest takie smutne, wiesz?
Hmm. Zasmuciło cię to, tak, Fućku?
No.
Wiesz, Fućku, taki myśliciel rzymski, który również był cesarzem rzymskim, nazywał się Marek Aureliusz, powiedział takie mądre słowa. Chciałbyś wiedzieć?
No, no, no jasne.
On powiedział, że kiedy widzisz, że dzieje się wiele zła dookoła siebie, dookoła ciebie, znajdź taką dobrą cząstkę działania dla siebie samego. To znaczy, że nie musisz uratować całego świata, bo nie jesteś w stanie uratować całego świata, ale zobacz, co dobrego ty mógłbyś zrobić tam, gdzie jesteś. Co mi przywodzi na myśl pewną historię. Chciałbyś posłuchać?
No, no jasne. Czy będzie o cesarzu?
Nie, będzie o źródełku.
O.
Posłuchajcie i wy. W pewnej krainie zapanowała ogromna susza. Wysychały wszystkie trawy, umierały wszystkie rośliny, drzewa, umierały zwierzęta, które nie miały wody. A na jednej łące żył sobie maleńki kwiatek, który cały czas kwitnął. Zawdzięczał to maleńkiemu źródełku, które miało tylko kilka kropelek wody i tylko starczało, żeby żyć mógł ten jeden malutki kwiatuszek.
Źródełko spojrzało na otaczającą go suszę, spotka- spojrzało na otaczające go umierające rośliny i pomyślało sobie: ależ ja nie mam żadnego znaczenia. Przecież nie mogę napoić tymi kilka, kilkoma kroplami wody, które mam, całej tej ogromnej krainy. A wtedy mądre, stare drzewo, które już było prawie całkowicie uschnięte, ostatkiem sił powiedziało do tego źródełka: nie martw się o całą krainę. Ty jesteś po to, żeby utrzymać przy życiu ten jeden mały kwiatek i w swoim zadaniu spisujesz się doskonale. I to już koniec.
Koniec opowieści?
No.
Czyli żebym znalazł sobie swoją cząstkę dobra, tak żebym robił coś dobrego. Na przykład, że jak opowiadam historię tu dzieciom, to, to też jest coś dobrego, co robię.
Tak, Fućku.
To, to ja jeszcze o tym pomyślę sobie, dobrze?
I wy pomyślcie o tym.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.